Pan marszałek Piotr Całbecki dobrze gotuje. Już jeden przepis nam rewelacyjnie wyszedł, teraz czas na drugi. Zdradzę wam, że będą podroby. A dlaczego podroby z gęsiny? Ponieważ zbliża się bardzo szybko jedenastego listopada. Oczywiście wszyscy wiadomo, że to jest Dzień Niepodległości, Dzień Świętego Marcina i gdzie najlepiej zrobić najlepszą gęsinę? No to w tym regionie, w Kujawsko-Pomorskim. Zapraszam. Pierwszy przepis już oglądaliście, to teraz będziemy robili podroby. Będziemy robili wątróbkę gęsią po polsku. Po polsku przeważnie ona się kojarzy z cebulą i z jabłkiem, a my ją zrobimy z gruszką, miodem, koniakiem, także to będzie trochę z francusko... po francusku, ale z przepisu polskiego. O!
Nic z tego nie rozumiem, ale bierzmy się do pracy.
Dziękuję. Nagrzewamy patelnię, dajemy trochę tłuszczu gęsi na patelni. Z tego powodu, że będziemy robili gęsi wątróbki, to musimy tak zrobić. Kroimy szalotkę w piórkach tym razem. Piotr.
Tak.
Kroimy, ale ze skórą bym poprosił. My teraz robimy szalotkę. Szalotkę ją podsmażymy na tłuszczu z gęsi, która e, zmięknie. Potem dodamy gruszkę, dodamy trochę białego wina, żeby dodać kwaskowatości do tego i wątróbkę. Wątróbkę podsmażymy ją z majerankiem i z oregano też dodamy, tak żeby było jedno i drugie i to będzie o wiele więcej smaku. Szalotki tutaj nie żałujcie, bo szalotka będzie jedna z głównych cech. Do tego zrobimy taki e, chałkę namoczoną w mleku na patelni, podsmażymy ją, żeby położyć naszą wątróbkę.
Powiem szczerze, że gęsiny z chałką jeszcze nie było.
Naprawdę?
Nie.
Ale to jest fajne połączenie, podroby ze słodkością. To jest taki... Eee, to jest trochę kuchnia żydowska, wiesz? Ja ci powiem i wam też powiem, że nie jestem fanem połączenia słodko-słone, ale do odrobiny słodkości do wątróbki to jest idealna rzecz.
Mhm.
Jak z tą gruszką, mój drogi?
Jest już e, prawie gotowa.
Dobra. Sól. Damy trochę tymianku.
Muszą być dwie?
Pół na pół. Cebula, gruszka. Może być. Tyle.
Proszę bardzo. A ja korzystając z okazji chcę przypomnieć, jedenastego dwunastego listopada Krzysiek. Zapraszamy wszystkich.
Tak jest.
Będziemy mieli wspólną przyjemność gotować razem z marszałkiem i ze mną, ale przede wszystkim świętować, świętować e, Dzień Niepodległości, Dzień Świętego Marcina i dzień najważniejszy dzisiejszego dnia, gęsiny. Bo gęsina się kojarzy przede wszystkim ze Świętym Marcinem, ale też z tym regionem. Ten region kujawsko-pomorski to jest mekka dla gęsiny.
Zgadza się. Cieszę się, że taka opinia dociera do najlepszych kucharzy w Polsce i do całego świata.
Tak.
Mamy jeszcze jedną odmianę gęsi, taką gęś rypińską. Ona nie jest biała, ma szare pióra, trochę przypomina dziką, również bardzo dobra. Ale nie aż tak jak kołudzka.
Nie aż tak, tak.
Kołudzka jest po prostu rewelacyjna.
Dałem tymianek, gruszka, tłuszcz z gęsi i oczywiście szalotkę. Teraz trochę oregano i majeranku.
Połączenie oregano, majeranku, nieprzypadkowe.
Nieprzypadkowe, to jest bardzo dobre połączenie. Majeranek kocha drób, gęsi, kaczki. To jest jeden z takich w Polsce bardzo takim oczywistym połączeniem. Widać, że gruszka zmiękła. Damy trochę miodu. Bierzemy wątróbkę i robimy coś takiego. Zobacz. Pyk, pyk i nadmiar wyrzucamy.
Mhm.
Odkładamy sobie trochę tej cebuli na bok i już smażymy.
Pyk.
Dodam trochę tłuszczu
Strzepujemy nadmiar.
i kładź. Ta już można odwrócić i widzieć, jest ładny kolor, idealna, ta jeszcze nie.
Także tym razem wątróbka nie do farszu, na patelnię z gruszkami i cebulą.
Tak. Op, my tylko moczymy delikatnie. O. Flambirujemy. O. Koniak nam doda nie tylko francuskiego delikatnego smaku, tylko koniak jest alkoholem delikatnie słodkim. Jak lubisz wątróbki? Czy lubisz je e, krwiste, e, medium, wysmażone? Jak lubisz?
Medium, medium.
Medium. Teraz weźmiemy tłuszcz z gęsi, ponieważ robimy wszystko na tłuszczu z gęsi dzisiaj. Dzisiaj gęś jest naszą jakimś motywem. I Piotrek, przysmażamy delikatnie.
No.
I odwróci się za sekundę, dobra?
Dobra.
Jak? O. Teraz mieszamy jedno i drugie, wątróbka razem. Teraz masło i zdejmujemy z ognia, żeby nam się nie zważyło. Masło zagęsi nam cały ten sos i zrobi z tego fajny sosik, ale pamiętajcie, robicie to na wyłączonym gazie, bo inaczej zważycie i masło musi być prosto z lodówki.
Mhm, ale to wygląda. Proszę Państwa, nie powiem, że jest to bomba kaloryczna, tylko w sam raz danie na jesienną szarugę. Smacznego. To wygląda szarugę.
Na jesienną czego?
Po polsku to znaczy, po francusku nie wiem, pluie, deszcz.
Ogólnie jak e, pada deszcz na łeb.
Jesień, zima.
Próbujemy?
Smacznego. Nie mogę się doczekać.
Proszę bardzo. I o.
Ja sobie też pomogę. Mm. Gratuluję.
Przepysznie. To jest akurat kwintesencja gotowania. Mieliśmy jedną patelnię, mieliśmy cztery składniki i z tego zrobiliśmy całkiem dobre danie. Zapraszamy naprawdę, żebyście to próbowali.
Mateusz, dziękuję. Ten rok, to święto będzie wspaniałe dzięki twojej potrawie. Naprawdę. Gratuluję.
Piotrek, dziękuję Ci, że mnie zaprosiłeś. Żółwik gęsiny.
Czyli tak.
Czyli tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję.